Cześć, witam Was serdecznie. Tak jak już na pewno wiecie po vlogach Dominika, które podlinkuję Wam pod spodem, jesteśmy na promie do Francji, a ja z tej okazji postanowiłam dla Was y, nagrać strój dnia. Może nawet nie tyle z tej okazji, tylko już sobie wcześniej to założyłam. Strój prosty, zwykły, bardzo wygodny. Ja tak podróżuję prawie co rok, także co? Przechodzimy do tego, co mam na sobie. Makijaż jest naprawdę bardzo minimalistyczny. Tam jest tylko kilka rzeczy, więc wypiszę Wam wszystko pod spodem. Może zaczniemy od dołu. Buty, konwersy standardowe, uwielbiam je, powiem Wam, że w ogóle w tych morelowych nie chodzę, cały czas męczę te białe. Shorty, shorty w kolorze zielonym, one pochodzą ze sklepu Forever dwadzieścia jeden. Pod spodem mam białą bokserkę z penneys i sweterek, sweterek właśnie taki fajny, króciutki, kremowy, w takie właśnie miętowe paseczki. I co dalej? Okulary, no to moje Michały, awiatorki, to już na pewno znacie. I mój zegarek, to już mam ponad półtora roku, właśnie yy, biel połączona z kolorem Rose Gold z yy, MichaelKors. I co jeszcze mam? Aha, i kolczyki mam chyba w kolorze Rose Gold, tak, tak, operator mi kiwa głową, że tak. I one pochodzą ze sklepu Parfois. I co jeszcze mam? I mam tyle. Aha, mam torebkę, no ale to już mało ważne, bo to torebka taka duża, pakowna, żeby jak najwięcej zmieściła. Także tak się prezentuje mój strój dnia, tak jak wam powiedziałam, naprawdę zwykły, prosty, a jak jeżeli chodzi o drogę, to dla mnie bardzo wygodny. Także ja się z Wami żegnam z tego przepięknego miejsca. Zaraz zobaczycie, jakie tam cudowne widoki. Mamy piękną pogodę. Pani operator, proszę teraz kamerę przesuwać. Także przesyłamy Wam troszeczkę morza <laughs> i do zobaczenia, jak już będziemy w Polsce. Pa!